Witam Was serdecznie w drugim odcinku naszej wycieczki po Bali. Dzisiaj płyniemy na wyspę Gili Air. Dojechaliśmy właśnie do portu. Podpowiedz mi, jak ten port się nazywa, bo nie mogę go zapamiętać. Padang Bay, tak się nazywa port. W ogóle jechaliśmy takim fajnym busikiem. A teraz w ogóle widzę, że to jest bus szkolny. Zaraz Wam pokażę. No i co, no jak to port? Co kawałek jakieś restauracje. Właśnie zatrzymaliśmy się tutaj w jednej z nich, żeby sobie coś zjeść. Takie, powiem Wam, że bardzo okrojone to menu jest w tych restauracjach, w tych warunkach. No ale cóż, coś tam wybraliśmy, posilimy się i czekamy. W sumie mamy jeszcze z półtorej godzinki czekania. No i przeklinam kamerę, to Wam pokażę, po, po, poopowiadam trochę, co tutaj widzę. Z tego, co przypuszczam, to będziemy płynąć taką łodzią. Ona ma osiem silników, to są speedboaty. I to jest taka miejscowość no, portowa, łódki, łodzie rybackie. Tutaj stoi jakiś duży wycieczkowy statek. Nasz busik, to jest busik szkolny. Śmierdziało w nim strasznie spalinami. Dobrze udało się otworzyć okno. No a tutaj mamy tą naszą restaurację. Przemiła pani. Cafe Papa John Bar and Restaurant, tak się nazywa. Tutaj moja ekipa. Jak ekipa? Zmęczeni już? To dopiero połowa podróży. No, półtorej godziny. Nie jesteś... A, ty się przespałeś, no tak. Półtorej godziny czekania i półtorej godziny e, podobno ta łódź płynie, więc za trzy godziny będziemy na miejscu i dwadzieścia minut jeszcze piechotą e, trzeba będzie przejść z portu do hotelu, chyba że uda się coś tam złapać, ale tam tak, taksówek nie ma, e, motorów nie ma, wypożycza się rowery, jest to taka mała wysepka mm, i w sumie są jakieś zaprzęgi konne, więc ciekawy jestem, co dzisiaj nas czeka. Szaleństwo, gdzie my jesteśmy? To jest moje pierwsze danie. Zamówiłem sobie smoothie z awokado, więc e, tym się na pewno posilę. Bardzo zdrowe. U nas w Polsce to jest raczej niespotykane, e, żeby w restauracjach takie smoothie podawali.
Pani pytała, czy podać z cukrem. W sumie wiem dlaczego, bo samo, samo w sobie jest takie trochę bez smaku, ale zimne i orzeźwiające. Więc enjoy! O tej porze roku bardzo mało jest turystów. To w ogóle jest zauważalne, bo tak w, w tych restauracjach, które tutaj widzieliśmy wzdłuż, wzdłuż plaży, wzdłuż tego portu, no tak, tak naprawdę tylko my jesteśmy. Tutaj kilka osób się przewija, gdzieś tam się przemieszczają, chyba jakiś statek przypłynął z, z tych wysp. A w ogóle w tej restauracji, w której, w której właśnie siedzimy, to ta pani chyba jest właścicielem, jest kucharzem i wszystkim w jednym, więc widać, że, że tutaj nic się nie dzieje, a taki wysoki sezon, no to pewnie jak wszędzie, no to wakacje.
I lost my best friend to twenty-three. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow, the warmth inside me.
No i jesteśmy, dotarliśmy na naszą wyspę, do naszego celu Gili Air. Idziemy sobie z walizkami do hotelu. Ta wyspa jest tak mała, że można ją przejść całą w dwadzieścia minut. E, więc zaraz będziemy w hotelu. No, płynęliśmy sobie łodzią, łódź była spóźniona, w sumie to ze trzydzieści minut. Um, no ale fajna przygoda. W ogóle cały, byłem mokry już, wyschłem, e, bo siedziałem na samej górze i woda bryzgała w ogóle po całej tej łodzi. To był taki speedboat szybki. Także super, świetna przygoda. Zaraz dochodzimy do naszych bungalowów. Meldujemy się, biorę szybki prysznic i zaczynamy zwiedzać wyspę. No dobra, udało się dotrzeć. Powiem wam, że jesteśmy bardzo mocno zaskoczeni. Ale czy pozytywnie? <laughs> Nie do końca. No kurczę, strasznie dziko tutaj, nie? Szliśmy w sumie dwadzieścia minut do tego hotelu po różnych takich piaskach. No ciężko było dotrzeć, no ale udało się. Udało się, wykąpaliśmy się. Nie ma ciepłej wody. <laughs> To też w ogóle jest rarytas. A zaraz wam pokażę, jak wyglądają te domki, bungalowy. Mamy dosłownie z pięćdziesiąt metrów do plaży. Także to jest na pewno na plus. Zaraz się zbieramy, idziemy coś zjeść, a pokręcimy się po okolicy i pewnie ponagrywam, pokażę wam, co tutaj fajnego jest. Ale ogólnie nie narzekamy. Słuchajcie, wszystkiego trzeba w życiu doświadczyć. Na pewno na drugi raz, jak będziemy wybierać tego typu bungalowy czy hotele, to będziemy zwracać uwagę przede wszystkim na lokalizację, bo tutaj okazało się, że te domki są po drugiej stronie wyspy. Kawałek trzeba było dojść.
No i wiecie, no na takie totalne odcięcie i totalny reset jest ok. Dla mnie trochę za grubo. No, także miłego oglądania.
Wyglądam źle, bardzo źle.
No, po, powiedz, co, co to zarezerwowałaś, no?
Nie jest tak źle. Cieszę się, że nie masz karaluchów, które są często na Bali.
Nie chcę cię stresować, ale jest jaszczurka i wasza poduszka.
Nieprawda.
Prawda? Próbowałem ją przegonić, jak się kąpałaś, ale nie udało mi się.
Prawda. Nie, bo Max piszczał, więc to nieprawda.
On był z tobą przecież w łazience.
Nie, jak ja się kąpałam w życiu nie.
Nie, nie, jak razem się kąpaliście. Wtedy. Siedziała tam na górze. No dobra, nie ma co narzekać, jest spoko. Całkiem okej. Zobaczmy tutaj jeszcze tylko łazienkę. No, taka łazienka z prysznicem wystającym ze ściany. I duże łóżko. To co? Lecimy?
Tak.
No, lecimy pokręcić się po okolicy. Coś zjemy. Jak tam chłopczyk zadowolony? Podoba się?
Tak, jaszczurka.
Jaszczurka. W tej części wyspy nie ma dróg ani chodników i poruszamy się tylko po takim piaszczystym podłożu. Minęliśmy dosłownie tutaj taką knajpkę. Ludzie sobie siedzą, chillują, słuchają muzyki. No fajnie, fajnie, naprawdę. Do takiego resetu i totalnego odcięcia idealne miejsce. Do tego jeszcze, słuchajcie, słaby, słaby internet. Jeszcze zioło czuć w powietrzu, więc e, pewnie coś dzisiaj zakupimy, e, bo to jest takie wyjątkowe miejsce właśnie na Bali, w rejonie Bali, gdzie e, powiedzmy, że nie, nie do końca jest to legalne, ale jest dostępne.
Who am I without you?
No słuchajcie, nie mogę wyjść z podziwu, jak to wszystko pięknie wygląda. Zjedliśmy sobie jedzonko, piję sobie piwko, patrzę na niebo, jak płonie. No jeden z piękniejszych widoków, jaki kiedykolwiek widziałem.
Wracamy do hotelu. Nie możemy się tutaj nadziwić, jak pięknie jest w ogóle cała ta aleja, którą my idziemy, jest oświetlona. E, dosłownie co kawałek są bary, restauracje, e, są też te pensjonaty, bungalowy, baseny. Prawda, rewelacja. No i co pewnie jutro z rana jak wstaniemy, to przychodzimy tutaj sobie posiedzieć, pochillować. Dzień doberek w środę. To już ponad tydzień naszej wyprawy. Wstaliśmy sobie z godzinkę temu, w sumie ja wstałem z godzinkę temu. Słoneczko się tutaj przebija przez chmury. Wychodzimy właśnie na śniadanie. Um, jest pana?
Bardzo.
Aha.
Ja wyspałam.
Ja tak średnio, bo montowałem vloga do późna, pierwszy odcinek. E, dzisiaj chcę wrzucić. No i co? Dzisiaj spędzamy dzień na plaży. Mamy pięćdziesiąt metrów do plaży, więc e, trzeba z tego skorzystać.
Dobra.
To jest nasze śniadaniowe menu. Takie cudeńka mamy do wyboru. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z jakością tego jedzenia.
Niuniu, ale nie babraj się.
Mam nadzieję, że będzie w porządku. Dobra, w oczekiwaniu na śniadanko wyjdziemy zobaczyć sobie tutaj na plażę przed naszym hotelem, jak ona wygląda. Są jakieś leżaczki. To całkiem fajne. O, proszę, można sobie tutaj poleżeć, drinka wypić i spędzić miło czas. Bardzo spokojne morze dzisiaj. Wczoraj wieczorem, jak siedzieliśmy w restauracji, to mocne fale były, ale to naprawdę takie, powiedzmy, że nawet na półtora metra. Mm. Śniadanko nie jest powalające jakoś mocno. Ja już zjadłem połowę, bo sobie zapomniałem, żeby tutaj wam nagrać, jak to wygląda. Ja sobie wziąłem omleta, kam sandwicha, a Maksiu jest naleśnikowym potworem już od kilku dni. Do tego dostaliśmy jeszcze jakieś owoce. No, ja tak powiedzmy, że sobie pojem na godzinkę, no może do dwóch. Będę musiał coś poprawić.
Zawsze marzyłem o takiej pracy. No jest wspaniale. Młody się bawi w piachu. Taki mamy widoczek na ocean. Cieplutko, ale nie za gorąco. Pracujemy godzinkę, może dwie i lecimy zaraz gdzieś tutaj się przejść. Ja pewnie wskoczę zaraz do wody, bo jest cieplutka. Ale nam się mega udało. Słuchajcie, dwieście metrów od naszego obecnego hotelu zarezerwowaliśmy mm, hotel, nie wiem jak się nazywa, zaraz wam tutaj pokażę przebitki. Zarekomendowała go para z kanału Kiss the World. A oni tutaj mieszkają czasowo na Bali, także serdecznie też ich pozdrawiamy. I często tutaj przyjeżdżają właśnie do tego hotelu. A co ciekawe, na Agodzie nie było już miejsc, bo chcieliśmy właśnie specjalnie do tego hotelu, jeśli jest sprawdzony i polecany. A przyszliśmy i od strzała dostaliśmy fajny bungalow cały za milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy rupii za trzy doby ze śniadaniem dla trzech osób. Kurczę, ale ta woda jest ciepła. Rewelacja, naprawdę. Nie dość, że jest tak czysta, do tego chyba ma ze dwadzieścia osiem stopni. A to jest mój dron, z którego widzicie, jak ja robię nagrania. No, nauczyłem się nim latać, aczkolwiek jego obsługa też nie jest jakoś bardzo wymagająca. Ma wszystkie te czujniki do hamowania i w sumie nawet uratował swoje życie na polach ryżowych, bo wyhamował przed krzaczorami, bo go źle ustawiłem. Ma też takie fajne funkcje automatycznego latania, gdzie tak się, wiecie, zakręca koło nas, wbija się do góry. No więc te wszystkie rzeczy też będziemy za chwilę nagrywać, to zobaczycie, jakie można fajne ujęcia z takiego małego cudeńka robić.
Who am I without you?
Naszła mnie w ogóle taka myśl teraz, jak sobie tutaj chilluję, a, bo przez ostatnie dwa lata oglądaliśmy mnóstwo kanałów, mnóstwo filmów na YouTubie, a właśnie z Bali, żeby mniej więcej poczuć klimat, e, poczuć opinię, e, właśnie posłuchać opinii bardziej ludzi, którzy tutaj mieszkają, którzy podróżują, która miejscowa jest fajna, gdzie są plusy, gdzie są minusy. Ale powiem wam tak szczerze, że nawet jak się to wszystko ogląda, to widzą tylko oczy, ale jak się tutaj przyjedzie, to się czuje tą energię całym sobą. Więc e, YouTube tego nie oddaje. Można tak naprawdę powierzchownie złapać tę opinię, właśnie gdzie, ewentualnie na ile e, przyjechać, ale żeby faktycznie poczuć tą energię, to trzeba tutaj być na kilka dni, może i dłużej. My chcemy tutaj zostać pewnie na zawsze, mm, ale nie tutaj, nie na Gili Air, e, tylko ogólnie na Bali. Mm, Jest w ogóle plan e, mocno e, inwestycyjny, e, także o tym będę opowiadał pewnie w kolejnych filmach. E, To gdzieś są moje takie przemyślenia branżowe. E, Zajmuję się deweloperką w Warszawie, więc e, po prostu chcę przenieść swój biznes tutaj do Indonezji z racji pogody, z racji sympatycznych ludzi, podatków, wszystkiego tak naprawdę, słuchajcie. Nie ma co się męczyć, trzeba iść za marzeniami, życie jest za krótkie. Mm, po prostu uważam, że życie to jest gra. Trzeba ją tylko umie- umiejętnie rozegrać. Wróciliśmy z plaży, odświeżyliśmy się troszkę. Ja chwilę się zdrzemnąłem i idziemy w miasto. <laughs> Oczywiście, jeśli to można miastem nazwać. Ale sobie tutaj pochodzimy wzdłuż plaży z jednej, z drugiej strony. Może uda nam się dojść w tą część wyspy, gdzie więcej się dzieje. Ale to zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą.
Dotarliśmy do naszego celu, żeby nas odwiedzić kurki. Sobie biegają dookoła. Tam jest kotek. Także mamy wieś pełną parą. A Max zaliczył małą glebę. Ale nic się nie stało.
Tylko się przewróciłem i bęc.
I wybrudziłem. No. Tak tutaj jest nierówno, prawda? A wiecie co? Znalazłem taką ścianę tutaj pamiątkową. I są też polskie podpisy. Poland Love Gili. Polska kocha Gili. A tutaj mamy drugą część. Widać, że sporo osób przychodzi. Nie wiem, czy to dobrze słyszycie, ale od jakiegoś czasu, jak tutaj jesteśmy, zastanawiamy się, co to za zwierzątko taki dźwięk wydaje. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. Woohoo! My sobie siedzimy o, w takim domku bardzo podobnym jak przedtem. Chillujemy. I co, pewnie za chwilę, jak skończymy, to idziemy jeszcze się kawałek przejść i wracamy do naszego bungalowa, bo jutro przeprowadzamy się do naszej nowej lokalizacji. Już się nie mogę doczekać. Dzięki za dzisiaj.
Tato, zrobimy ci raz troszkę szybciej.
I lost my best friend to twenty-three. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around.